Witam Cię szóstego marca, w czwartek. Dziś skupimy się na sukcesie i realizacji Twoich celów. Często blokują nas wątpliwości i strach, ale pamiętaj, masz w sobie wszystko, by osiągnąć to, co chcesz. W tym odcinku podzielimy się afirmacjami, które pomogą Ci przyciągnąć sukces i dać Ci pewność w dążeniu do Twoich marzeń. Dajmy razem krok ku sukcesowi. Usiądź wygodnie i powtarzaj za mną. Zaczynamy. Z każdym dniem staję się bardziej skoncentrowana na moich celach. Moje cele są jasno określone, a droga do ich realizacji jest prosta. Wierzę w siebie i w to, że mogę osiągnąć wszystko, czego pragnę. Każdy dzień przybliża mnie do realizacji moich marzeń. Sukces jest moim naturalnym stanem, jestem gotowa go przyjąć. Moje myśli są pozytywne, pełne energii i determinacji. Przełamuję wszelkie bariery, które mogą stanąć mi na drodze do sukcesu. Mam jasno określony plan i krok po kroku realizuję moje cele.
W każdym wyzwaniu dostrzegam możliwość nauki i rozwoju. Każdy dzień to nowa szansa na zbliżenie się do mojego celu. Z odwagą podejmuję decyzje, które prowadzą mnie do sukcesu. Moje cele są w zasięgu ręki. Wiem, że mogę je osiągnąć. Każde wyzwanie traktuję jako szansę na rozwój i sukces. Skupiam się na rozwiązaniach, a nie na problemach. Każdy mój krok jest pełen pewności i wiary w sukces. Moje marzenia stają się rzeczywistością dzięki mojemu zaangażowaniu i wytrwałości. Sukces przychodzi łatwo, gdy jestem zdeterminowana i pełna pasji. Wszystko, czego potrzebuję, aby osiągnąć sukces, jest już we mnie. Moja droga do sukcesu jest pełna inspiracji i motywacji.
Jestem twórcza i pełna pomysłów, które prowadzą mnie do sukcesu. Z radością przyjmuję sukcesy, które osiągam każdego dnia. Moje cele są dla mnie jasne, a ja mam wystarczająco dużo siły, by je realizować. Z odwagą podejmuję działanie i skutecznie realizuję moje zamierzenia. Sukces jest moim przeznaczeniem, a ja jestem gotowa go przyjąć. Każde wyzwanie motywuje mnie do jeszcze większej pracy nad sobą. Wierzę, że każdy mój krok przybliża mnie do pełni sukcesu. Każdego dnia staję się lepszą wersją siebie, bliżej realizacji moich marzeń. Osiąganie celów jest dla mnie łatwe, naturalne i przyjemne. Pamiętaj, że sukces nie jest przypadkiem, jest efektem Twoich działań, zaangażowania i pozytywnego nastawienia. Każdy dzień daje Ci możliwość postępu w kierunku realizacji Twoich marzeń i celów. Uwierz w siebie, działaj z pasją, a sukces na pewno przyjdzie.
Dziękuję, że byłaś tutaj ze mną. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Iskra Życia T V, to Ciebie do tego zachęcam oraz zapraszam Cię na moje media społecznościowe, gdzie mówię o zdrowiu, o motywacji i nie tylko. Do usłyszenia.